Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, tutaj Kaśka. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo szybki, szybki tutorial, których jest wiele na YouTubie, wiele w języku polskim, w języku angielskim, polski YouTube, zagraniczny YouTube, ale ponieważ zostałam poproszona w kilku komentarzach o zrobienie takiego krótkiego tutorialu i pokazanie właśnie, jak ja to robię, dlatego zdecydowałam się, że nagram właśnie taki krótki filmik. No a jak już w tytule i tutaj jak widzicie, filmik będzie o tym, jak zawiązać bardzo ładną kokardkę na Wasze prace i nie tylko na prezent, również na jakieś pudełeczko. I właśnie w komentarzach pod którymiś tam moimi kartkami pojawiły się takie właśnie prośby, że być może byłby to pomysł, żeby pokazać, jak ja wiążę moje kokardki, bo podobają się Wam i wyglądają estetycznie i ładnie, więc postanowiłam, że pokażę Wam. Ja bardzo lubię kokardki. Jak wiecie, jeżeli oglądacie moje filmiki z pracami, wiecie, że ja kokardki bardzo lubię. Uważam, że to jest naprawdę świetny dodatek do każdej pracy artystycznej, takiej typu kartka, album, layout czy coś innego, nawet jakaś dekoracja na ścianę. Jest to taka bardzo kobieca, dziewczęca dekoracja. I przede wszystkim jest to dekoracja bardzo tania, ponieważ wstążeczki satynowe czy jakiekolwiek inne jesteśmy w stanie w pasmanterii dostać za bardzo niewielkie pieniądze. Ja nawet dzisiaj byłam w pasmanterii i zakupiłam sobie takie kolory zieleni, ponieważ zielonych wstążeczek w ogóle nie mam. Kupiłam sobie takie grubsze z myślą już o świętach i dokupiłam sobie też czerwoną i one kosztowały 1 zł za metr. Także jest to naprawdę niewiele. Dlatego ja Wam dzisiaj chciałam właśnie pokazać, jak związać takie kokardki. I chodzi tutaj o kokardki takie pojedyncze. Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, ja widzę dużą różnicę między takim tradycyjnym wiązaniem kokardki, jak jesteśmy nauczeni powiedzmy przez naszych rodziców, a między takim właśnie profesjonalnym jakimś tam wiązaniem kokardki, bo jak widzicie tutaj na tym przykładzie te lubki, one idą do góry, natomiast te ogonki na dół i to nadaje taki bardzo ładny kształt. Tutaj jest ta sama sytuacja. Po prostu te ogonki idą na dół, a te lubki na górę. Przeważnie jak wiążemy takim tradycyjną metodą, no to te kokardki są takie płaskie bardzo. Tutaj jeżeli chodzi o te podwójne kokardki, jak widzicie, one są też takie bardzo ładnie uformowane.
Takie, ja mam wrażenie, że one są takie puchate, tak na nie mówię. Nawet kokardka z organzy jest bardzo ładnie związana, nie jest taka płaska, tylko właśnie ogonki znowu na dół. Tutaj idzie bardzo ciekawie na górę, także ja Wam pokażę dzisiaj właśnie dwie metody. Tych metod jest na pewno dziesiątki. Każdy sobie gdzieś tam może znaleźć taka, jaka mu odpowiada. I co chciałam powiedzieć? Ja wiążę sama kokardki, ale też posługuję się taką, wiecie, taką tablicą z takimi dziurkami. Tego absolutnie nie trzeba mieć. Ja Wam dzisiaj pokażę metody dwie, właśnie bez użycia żadnych widelców, żadnych kołeczków, żadnych tabliczek, żadnych nic takiego. Potrzebne są nam tak naprawdę sprawne ręce i nasze palce. Także mam nadzieję, że Was to zaciekawi. Filmik jest krótki, trochę więcej ogadałam się niż będzie tego wiązania, ale mam nadzieję, że Was zaciekawi, także zapraszam Was do tutorialu. Zaczniemy od tej pojedynczej kokardki, którą właśnie teraz Wam pokażę. Ja tutaj mam taką tasiemkę satynową w kolorze czerwonym, bardzo ładna. I ona jest przycięta na długość mniej więcej 15 cali. Z takim nadmiarem troszkę sobie zostawiłam, bo nie wiem jeszcze, jak te końcóweczki trzeba przyciąć, także lepiej sobie troszeczkę więcej zostawić. I jak to wygląda? Robimy tutaj taką lupkę. Z przodu mamy tutaj ten krótszy koniec, tutaj mamy ten dłuższy. Przytrzymujemy sobie i ten dłuższy koniec zawijamy do spodu i robimy taką lupkę tutaj dookoła i przytrzymujemy sobie tutaj kciukiem i tworzy nam się taka właśnie lupka druga. Następnie ten dłuższy koniec przeplatamy do spodu i przez tą właśnie drugą lupkę. I zobaczcie, mamy coś takiego. I tutaj już sobie chwytamy, palec sobie wkładamy tutaj jeden do tej lupki. Tu sobie już ciągniemy za tą końcóweczkę i tu wkładamy dwa palce, a tu sobie już możemy ciągnąć te końcówki. I widzicie, już nam się tutaj układa bardzo ładnie ta kokardka. Zobaczcie sobie, naciągamy, naciągamy na taką długość te lupki, jaka nam pasuje. O, i już jest związana nasza kokardka. Można sobie tutaj oczywiście wyregulować. Cały czas sobie można ją tutaj regulować. I zobaczcie, taka nam powstała. Widzicie, że te końcówki, one idą tak bardziej do dołu, a nie jest to takie płaskie. Tutaj te lupki, one idą właśnie do góry i to właśnie mi się podoba w tych kokardkach, że one naprawdę mają bardzo, bardzo ładny kształt. Teraz wystarczy, że Obetniemy sobie te końcówki. Ja ostatnio właśnie sobie robię takie w kształcie litery V, czyli zginamy sobie tutaj na szerokości i przycinamy pod kątem i w ten sposób mamy to przycięte. I tak samo robię z drugiej strony. I tak wygląda nasza kokardeczka. Zobaczcie, taka powstała, bardzo ładna, wydaje mi się. Także to jest ten pierwszy sposób, właśnie, znaczy ten sposób na kokardkę taką pojedynczą. I teraz pokażę Wam tą podwójną. Ta podwójna, tutaj mam taką seledynową. Mam nadzieję, że będzie widać na tej seledynowej też. Ona jest z kolei tak póki co przycięta na około 19 cali. W sumie to tak tylko ją odcięłam, nawet nie wiem, nie potrafię Wam tak powiedzieć długości, jaką najlepiej jest przyciąć, bo to w zależności od tego, jaką chcecie dużą tą kokardkę, więc tak, chwytamy sobie tutaj tą końcóweczkę, rozkładamy te dwa palce, wskazujący i środkowy, też dosyć tak, ja lubię to szeroko zrobić. I teraz tak, zaczynamy od góry przez tego palca wskazującego, później do środka, na górę palca środkowego, znowu do środka i na górę palca wskazującego i jeszcze raz wracamy i tutaj już idziemy pod spód, zobaczcie, tu. Teraz przytrzymujemy sobie tutaj kciukiem, widzicie, tu. I tutaj macie taki trójkącik Wam powstanie, więc przeplatam tutaj tą końcówkę przez ten trójkącik, idę do spodu i następnie tutaj, gdzie nam się zrobiła taka, widzicie, taka lubka kolejna, po prostu przeplatam to od góry. Od góry w ten sposób, tu. I w tym czasie również odwracam, jeżeli macie jednostronną, to odwróćcie sobie, żeby po prostu satynowa strona była też do góry. I tutaj już mogę sobie zaciskać. Tu już sobie chwytam palcami, zaciskam sobie też ten drugi koniec, cały czas przytrzymując oczywiście tutaj, żeby to można przesuwać, bo widzicie, to się przesuwa wszystko. Więc tak, żeby to było na środku. I następnie przeciągam sobie tylko tutaj tą końcówkę, żeby one były razem obydwie i rozkładam. I zobaczcie, powstała nam bardzo ładna podwójna kokardka, która jest też taka bardzo kształtna. I tak samo możemy sobie obciąć tutaj te końcóweczki, które właśnie nożyczki mam jakieś dziwne, więc nie będą one tak pięknie obcięte, ale dobrze. I z drugiej strony.
W ten sposób i zobaczcie. Jeżeli chcemy coś poprawić, oczywiście możemy tutaj te palce jeszcze raz włożyć i sobie jeszcze pokombinować, ale wydaje mi się, że bardzo ładnie wychodzą te kokardeczki. Tak samo podwójne, tak jak i pojedyncze. Także ja mam nadzieję, że taki <laughs> bardzo, bardzo krótki tutorial Wam się spodoba. No tak jak mówię, ktoś zasugerował, żebym pokazała, jak ewentualnie ja to wiążę. Także no mam nadzieję, że Wam się spodoba, że będzie to dla Was przydatne. Ja Was zachęcam do używania przepięknych kokardek. Jest to bardzo, bardzo tani, bardzo ładny element dekoracyjny na Wasze prace, nie tylko na kartki, ale na layouty, do albumów, na okładki. Także ja Was do tego zachęcam. Ćwiczcie kokardki oczywiście. I cóż, bardzo dziękuję Wam za oglądanie mojego krótkiego tutorialu i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!